Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
Polska jest w europejskiej czołówce pod względem powierzchni lasów. Obecnie wynosi ona ponad dziewięć i dwa miliona hektarów, co odpowiada lesistości dwadzieścia dziewięć i sześć dziesiątych procent. Zdecydowana większość to lasy państwowe, z czego ponad siedem i trzy miliona hektarów zarządzane jest przez Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe. Od stu lat polscy leśnicy dbają, by jak najdłużej zachować zasoby lasów i żyjące w nich gatunki zwierząt. Audycja realizowana przy współpracy z Nadleśnictwem Łomża.
Moim gościem jest Katarzyna Dera z Nadleśnictwa Łomża. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A tematem naszej rozmowy będzie ochrona lasu, ale zanim o ochronie, to zapytam o to, jakie są zagrożenia w lasach.
Zagrożenia w lasach dzielimy na trzy grupy. Pierwsza grupa to zagrożenia biotyczne, czyli są to szkody w drzewostanach powodowane przez organizmy żywe, przede wszystkim szkodniki owadzie, grzyby, ssaki roślinożerne. Druga grupa zagrożeń to zagrożenia abiotyczne, czyli są to szkody powodowane czynnikami nieożywionymi, czyli zjawiskami atmosferycznymi, które występują w ekstremalnym natężeniu. Możemy tu wymienić na przykład silne wiatry, bardzo obfite śniegi, niskie i bardzo wysokie temperatury oraz suszę.
A jakie zagrożenia występowały w Nadleśnictwie Łomża w ostatnich latach?
W ostatnich latach w Nadleśnictwie Łomża pojawiały się szkody od wiatru, tak zwane wiatrołomy. Szczególnie w ubiegłym roku w leśnictwie Podgórze. Ucierpiał z tego powodu znaczny procent drzewostanów i takie wiatrołomy występują zazwyczaj co roku lub raz na kilka lat. Są to jednak szkody występujące jedynie lokalnie, nie wpływające znacząco na stan zdrowotny drzewostanów, ogólnie w Nadleśnictwie Łomża. Zimą, przy intensywnych opadach śniegu, czyli na przykład w tym czasie, jakim teraz jesteśmy, szczególnie niebezpieczne, niebezpieczna dla lasów jest okiść, czyli stan oblepienia gałęzi drzew. Jest to swego rodzaju obciążenie. Jest to przymarznięty śnieg, szadź lub gołoleć do gałęzi.
Jest to najbardziej niebezpieczne, gdy opady mokrego śniegu występują przy zerowych temperaturach powietrza. No i tak jak wspomniałam wcześniej, powoduje to obciążenie koron, w wyniku czego pnie zostają złamane.
A w jaki sposób można przeciwdziałać temu zjawisku, jakim jest okiść?
Otóż do zwiększenia stabilności drzewostanów przyczyniają się intensywne trzebieże. Są to cięcia pielęgnacyjne, które są realizowane w młodszych, młodszych drzewostanach, młodszych klasach wieku drzewostanów. Dzięki tym cięciom drzewa rosną w rozluźnionym zwarciu i dzięki czemu wytwarzają dłuższe korony, a tym samym bardziej zbieżyste pnie. Udział złamanych pni w takich drzewostanach jest kilkokro-, kilkakrotnie mniejszy niż w drzewostanach wyrosłych w pełnym zwarciu, gdybyśmy nie zastosowali tych cięć pielęgnacyjnych. A nawet jeżeli nastąpi złamanie w takim drzewostanie o rozluźnionym zwarciu, daje to drzewom na szybszą szansę regeneracji. Chciałabym podkreślić również, że wybierając się w, do lasu, pogodę taką jak na przykład w ostatnich dniach, gdy następują bardzo silne opady śniegu, należy y, zwracać na to uwagę, myśleć o na przykład spadających konarach drzew, które łamią się pod ciężarem właśnie mokrego śniegu. Y, no i należy patrzeć w górę.
A czy zmiany klimatyczne mają wpływ na lasy?
W ostatnich latach obserwujemy zmiany klimatyczne, które latem objawiają się bardzo wysokimi temperaturami oraz mniejszą sumą opadów, w następstwie czego następują susze. Susze natomiast w znacznym stopniu osłabiają drzewostany. Należy podkreślić tutaj, że drzewostany osłabiane, osłabione czynnikami abiotycznymi, czyli właśnie takim czynnikiem jest susza, są bardzo podatne na grzyby patogeniczne i w szczególności szkodniki owadzie.
A jak wygląda ochrona lasów przed takimi owadami?
Szkodniki pojawiające się w następstwie osłabienia drzewostanów, czyli tak jak mówiłam przed chwilą, przez na przykład suszę, nazywane są szkodnikami wtórnymi. Głównym szkodnikiem właśnie wtórnym występujących w naszych lasach jest kornik drukarz. I podstawową metodą ochrony przed szkodnikami wtórnymi jest terminowe usuwa- usuwanie i wywożenie z lasu drzew trocinkowych, czyli właśnie zaatakowanych przez korniki. Czasem bywa tak, że wystarczy usunąć pojedyncze drzewa lub niewielką grupę drzew. Jest to tak zwane ognisko i to zatrzymuje dalszy rozwój szkodnika i zapobiega degradacji większych połaci lasu. Niestety zdarzają się takie sytuacje, w których uszkodzenia są rozproszone na większej powierzchni i taki las traci wtedy swoją stabilność i niestety jest miejscem masowego namnażania się szkodników. I w takiej sytuacji podejmujemy decyzję o wykonaniu tak zwanych cięć sanitarnych, czyli usunięciu całego fragmentu lasu.
A jakie zagrożenie dla lasu stanowią zwierzęta?
Największe straty w drzewostanach są spowodowane przez sarnę, jelenia i ostatnimi laty łosia. Zwierzęta te przede wszystkim zgryzają młode pędy. I tutaj chciałabym podkreślić, że nie należy zapominać, że zwierzęta są naturalną częścią ekosystemów leśnych i szkody, które wyrządzają w lasach, są po prostu wpisane w, spe- w specyfikę y, ekosystemu, jakim jest las. Y, dopiero gdy takie szkody y, przekroczą próg dwudziestu procent, są uznawane za istotne gospodarczo. No, nasilenie takich szkód wynika w oczywisty sposób z zagęszczenia y, zwierzyny. Im większa liczebność zwierzyny, tym większe od niej szkody.
W przypadku szkód od zwierzyny szczególnie chodzi o te najmłodsze pokolenie lasu?
Tak, szczególne, szczególnie wczesne fazy rozwoju drzewostanów, czyli uprawy, ale również młodniki, są silnie narażone na szkody od ssaków roślinożernych. I w celu ochrony lasu część upraw na pewien okres jest po prostu ogra- ogrodzona specjalną siatką. Jest też inna metoda. Możemy chronić poszczególne drzewka na uprawie poprzez y, zakładanie specjalnych osłonek, które osłaniają przed tym zgryzieniem, oraz wbijanie y, dookoła palików, które też chronią przed tym y, y, zgryzaniem. Y, istnieje również y, chemiczna metoda ochrony przed zwierzętami. Jest to tak zwane y, smarowanie. Y, smarujemy pędy specjalnymi środkami chemicznymi repelentami, które mają właściwości odstraszające i znacząco pogarszają smak roślin, jeżeli by jakieś zwierzę się skusiło na tego gryza.
A jeśli chodzi o ochronę przed człowiekiem?
Szkody wywoływane przez ludzi na terenie Nadleśnictwa Łomża to głównie, no głównie pożary, ale to myślę, że tak jak w całej Polsce. Szacuje się, że ponad dziewięćdziesiąt procent pożarów lasu spowodowanych jest przez człowieka. Natomiast drugim w kolejności, ale na pewno, na pewno większym pod względem użytych środków na zwalczanie jest niestety zaśmiecanie lasu. W, wzdłuż szczególnie głównych szlaków komunikacyjnych oraz przy parkingach leśnych, w miejscach popularnych szczególnie, jakim jest na przykład Lasek Jednaczewski lub wszystkim znany Giełczyniak. Po osobach odwiedzających, no niestety pozostają śmieci. Istnieje też yy, jeszcze, pomimo coraz większej świadomości ludzi pod względem ekologii, zjawisko dzikich wysypisk śmieci w lasach. Yy, na terenie lasów państwowych takie nieczystości są usuwane na bieżąco. Co roku zbieramy około no, kilkaset metrów sześciennych śmieci. I w tym roku, na, no na dzisiaj, jest to już około trzysta metrów sześciennych y, zebranych śmieci w lasach. Natomiast koszt sprzątnięcia, wywiezienia i zutylizowania takich śmieci to ponad no, sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych, czyli są to znaczne koszty.
A co zwykli ludzie mogą zrobić, aby chronić lasy?
Myślę, że podstawowym działaniem, które ogranicza szkody antropogeniczne w lasach, jest no, na pierwszym miejscu zwiększenie świadomości społeczeństwa na temat ekologii. Na szczęście możemy obserwować na przykładzie tych nieszczęsnych, pozostawianych w lasach śmieci, że taka edukacja przynosi pozytywne efekty. Śmieci jest stopniowo coraz mniej. Myślę, że zawdzięczamy to właśnie edukacji młodego pokolenia, które dorasta i jest y, świadome, że śmie- świe- śmiecenie i y, właśnie wywożenie nieczystości do lasu szkodzi, szkodzi nam, nam wszystkim, bo no, środowisko przyrodnicze, las jest właśnie y, własnością ogółu społeczeństwa.
A czy leśnicy prowadzą działania profilaktyczne, aby zapobiegać, a nie leczyć lasy?
Ochrona lasu to taka dziedzina gospodarki leśnej, polegająca na przede wszystkim identyfikacji zagrożeń i stosowaniu, znajdywaniu skutecznych metod ochrony przed tymi zagrożeniami. Jednak należy podkreślić, że pierwszym etapem tej ochrony jest dążenie do wzmacniania naturalnej odporności ekosystemów leśnych. Tu bardzo ważne jest dostosowanie składu gatunkowego drzewostanów do warunków siedliskowych oraz zwiększenie ich różnorodności biologicznej. Ochrona lasu to również ciągłe prognozowanie i kontrola przebiegu rozwoju oraz ograniczanie występowania uszkodzeń, w szczególności ograniczanie liczebności szkodników owadzich. Wiemy, jak duże straty można ponieść na skutek gradacji owadów. Gradacji, czyli wystąpieniu tych owadów w bardzo dużej ilości na określonym obszarze. Dlatego co roku jest prognozowane ich występowanie. Głównie robi się to za pomocą pułapek feromonowych. Feromony, czyli są to takie substancje, które zwabiają owady. No i takie zwabione owady są liczone i za pomocą tych liczb jest szacowane potencjalne zagrożenie oraz ewentualnie, czy jeżeli wyszacujemy, że takie zagrożenie wystąpi, są planowane działania ochronne. Innym sposobem na szacowanie ilości szkodników owadzich są również jesienne poszukiwania szkodników pierwotnych sosny.
I na czym polegają te poszukiwania?
Każdej jesieni w tych samych miejscach, w sośninach, przekopuje się ściółkę leśną aż do gleby mineralnej, właśnie w poszukiwaniu owadów, których występowanie w dużej ilości, czyli w czasie gradacji, może zagrażać zdrowotności, a nawet trwałości lasu. I w takiej przekopanej ściółce możemy znaleźć kokony z larwami, tutaj na przykład borycznika, również poczwarki, strzygoni choinówki czy poprocha cetyniaka, larwy osnui, a nawet, nawet gąsienice.
A dlaczego akurat jesienią?
Jesień jest bardzo dogodnym czasem do wykonywania takich prognoz, dlatego że owady znajdują się wtedy już na swoim zimowisku w ściółce i łatwo je znaleźć. I takie wykopane, znalezione owady z tych wyznaczonych y, co roku tych samych miejsc zbiera się i są one przekazywane do zespołu ochrony lasu, który za pomocą oznaczenia gatunków tych owadów oraz ich ilości opracowuje prognozę zagrożenia na przyszły rok.
A czy istnieje jakiś dokument, który mówi o kondycji polskich lasów?
Tak, stan polskich lasów jest przedmiotem oceny władz państwowych i w ramach tej oceny na lasy państwowe, zgodnie z ustawą o lasach, został nałożony obowiązek corocznego sporządzaniu takiego raportu właśnie o stanie lasów. I jest on opracowywany na podstawie materiałów Ministerstwa Środowiska, Dyrekcji Generalnej Lasów Państwowych, również Instytutu Badawczego Leśnictwa, Głównego Urzędu Statystycznego, Biura Urządzenia Lasu i Geodezji Leśnej oraz statystyk międzynarodowych. Ale jeżeli mówimy tutaj już y, jesteśmy przy ważnych dokumentach dotyczących ochrony lasu, no należy wspomnieć o bardzo, bardzo ważnym dokumencie w tej dziedzinie. Jest to Instrukcja ochrony lasu. Jest to dokument, na podstawie którego leśnicy prowadzą działania prognostyczne dotyczące szkodniku, szkodliwych organizmów, takich jak grzyby, owady, gryzonie. Mówi też ona o zwalczaniu takich szkodników i profilaktyce. Prościej mówiąc, jest to taki zbiór zasad, jak monitorować zagrożenia lasu oraz w jaki sposób je zwalczać. No i w praktyce leśnej instrukcja ochrony lasu jest, można powiedzieć, najważniejszym dokumentem i jest używana przez cały rok.
Katarzyna Dera z Nadleśnictwa Łomża była moim gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Polska jest w europejskiej czołówce pod względem powierzchni lasów. Obecnie wynosi ona ponad dziewięć i dwa miliona hektarów, co odpowiada lesistości dwadzieścia dziewięć i sześć dziesiątych procent. Zdecydowana większość to lasy państwowe, z czego ponad siedem i trzy miliona hektarów zarządzane jest przez Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe. Od stu lat polscy leśnicy dbają, by jak najdłużej zachować zasoby lasów i żyjące w nich gatunki zwierząt. Audycja realizowana przy współpracy z Nadleśnictwem Łomża.
Siódma, dziewiąta. Poranek rozgłośni katolickich.